you <laughs> Nie będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, jestem brat Piotr Krawczyk, kapucyn i chciałbym Was serdecznie zaprosić na rekolekcję przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, które będę miał zaszczyt dla Was poprowadzić na portalu profeto.pl. Chciałbym Was poprowadzić poprzez rozważanie na temat darów Ducha Świętego. Dzisiaj, przygotowujemy się do uroczystości zesłania Ducha Świętego, warto byłoby pochylić się nad tym. W jaki sposób Duch Święty działa w naszych sercach, w jaki sposób chce prowadzić nas do świętości. Dlatego, że y, mówi się dużo o charyzmatach, które y, konkretne osoby dostają dla uświęcenia wspólnot, dla prowadzenia wspólnot. Tymczasem dary Ducha Świętego są po to, aby każdy z nas mógł wzrastać w osobistej świętości, aby każdy z nas mógł. Zmierzać wytrwale do Królestwa Bożego. Pan Bóg nie chce człowieka zostawić samego, nie chce go odrzucić, nie chce pokazać, że radzi sobie sam. Chce udzielać swoich darów, po to, aby człowiek wzrastał w świętości, po to, aby człowiek był tym, który, który żyje w jego obecności. Zapraszam do tego, abyśmy wytrwale i też modląc się także Przeżywając głębi te, ten czas w przygotowaniu do zesłania, zesłania Ducha Świętego, yy, doświadczali yy, Jego obecności. Kochani, chcę Was w tym czasie szczególnie prosić o modlitwę. Dlatego, że konferencjonista może być kiepski, ale jeżeli ktoś się modli, to jest w stanie dobrze przeżyć rekolekcję, to jest w stanie wynieść coś z tych rekolekcji. Ja dlatego zachęcam Was do tego, żebyście oprócz tego, że, że słuchacie konferencji, że, że je jakoś staracie się przeanalizować, abyście się także w tym czasie modlili, abyście prosili Ducha Świętego, by otwierał wasze serca.